Tak obierzesz świeżego ananasa. Genialny sposób, który zajmuje kilka sekund. Ananasy są pyszne, ale ich obieranie przysparza nieco kłopotu. Poznaj mój patent. Weź dużego świeżego ananasa. Warto wiedzieć, że ananasy są bardzo zdrowe. Zawierają dużo witaminy C, manganu, żelaza, miedzi i witaminy B1. Wykazują właściwości przeciwzapalne i ułatwiają odchudzanie. Owoc należy postawić na płaskiej podstawie. Za pomocą noża odetnij zielone liście ananasa wraz z górną częścią. Następnie weź puszkę. Do wcześniej przygotowanego ananasa włóż puszkę. Jeśli ananas jest odpowiednio dojrzały, zrobisz to bez problemu. Taką puszkę wyciągnij, a w jej środku powinien znajdować się cały najcenniejszy owoc. Jeśli nie uda ci się za pierwszym razem, to znaczy, że twój ananas nie jest wystarczająco dojrzały. To nie problem. Wystarczy, że powtórzysz tę czynność. Następnie delikatnie wyciągnij ananasa z puszki i pokrój na plastry. Ich grubość zależy od twoich preferencji. To owoc, który może być wspaniałą i zdrową przekąską oraz idealnym dodatkiem do deserów i koktajli. Świetnie smakuje także w towarzystwie dań wytrawnych.